I rzuć taki kamień duży, jak tu odrzucę ci go. Są zwierzęta boksostopidarne. Boksostopozaury, kurwa, żyją w pamiątkowie. Ty się kurwa zaciąłeś! Czy co kurwa? Ryby łowię, o chuja!
Ty się kurwo zaciął.
Normalnie mikrofala i dopiero wydawka jest.
Nie no, próbowanie jest na koniec, no kurwa, co ja mam ci teraz, ale co ja mam ci teraz ocenę dawać, kurwa, jak, jak jeszcze nie masz reszty gotowej?
No ale jest pierwsze danie gotowe.
Nie, na koniec, kurwa.
No nie. No bo na przykład
O...
No ja nie wiedziałem, no to ja będę miał zimne.
Dałeś, kurwa, MasterChefa?
Nie, nie oglądałem.
chodzi o to, że po godzinie wydajesz trzy po prostu dania.
No to co obejrzy, kurwa.
Tak jak to teraz zrobiłeś danie, Dawid nie ma dania i co? I mamy stestować twojego, nie?
No zajebiście. Jak ja mam ser w środku, kurwa.
Ale to jest trudno włożyć do piekarnika?
Tego kurwa piekarnika dla rozjebanych umysłowo! Że wody mi każe dawać! Pokrętło jedno nie może być, kurwa, i tyle. sześćdziesiąt programów do chuja.
Kurwa, nie wiem jak się starał i tak już przejebałeś. Rozumiesz? Za ten pysk. Właśnie za tą... O! Dobra. Jest pan dalej w grze, jest pan dalej w grze.
Nie pierdalaj, kurwa. Idź, kurwa, solo tam, kurwa.
Idź z nim go p***ować.
Idźcie na inauta, panie, cztery tysiące kalorii.
Idź się, kurwa, zżygaj, ty.
Można było żygać? Można było.
No i co?
Wyżygałem się? Zrobiłem wszystko.
No i jak zżygałeś się, to... Dobra, a teraz ty, ja już się zżygałem, to kto się zżyga, to ma godzinę bana.
Nie. Ale nie miałem takiego, nie. Bo skumałem to, że to nie ma sensu po sprawdzeniu tego, że to nie ma sensu.
No to jak nie ma sensu, to w takim razie, kurwa, miej godzinę bana, bo to nie ma sensu, kurwa.
A, on sprawdzał, on sprawdzał.
Się wyżygać też teraz.
Ale nie, się przybij po prostu, że dobra, zjebałem, zżygałem się.
Nie! No bez kitu. No i tyle.
Nie zjebałem szmato, bo mogłem, mogłem, kurwa, żygać!
Pauzuję godzinę.
Bo mogłem! Bo tak było w regulaminie, rozumiesz? Więc nie będę się przepraszał! Przyjmę bana, bo zrobiłem wszystko wedle regulaminu.
Ale kurwa.
No dobrze, no to wszystko wiemy, tak?
Nie, nie możesz burgera wege.
A dlaczego nie?
No bo nie, bo warzywa.
Jak bez bułki?
Bez bułki.
Ale nie, bo to jest przetworzone, to jest kotlet jakiś warzywny, to jest...
Ale nie no, ale to są kotlety z buraka bardzo
Ale jest warzywa, kurwa!
Nie.
często.
No tak, to jest kurwa wege i wpierdala kora, wpierdala burgery
Jeśli się, jeśli się okaże...
Ale my powiedzieliśmy, to cofnij nagranie, powiedzieliśmy warzywa, kurwa, a nie.
szmat. Ale to jest warzywo, kolego! To jest warzywo!
Ja, a to gdzie rośnie, gdzie rośnie, kurwa, kotlet wege?
Humus zrobić z warzyw mogę, jak chcę sobie te warzywa zrobić.
No to, no to nie, zmieniamy, że nie ma, tylko warzywa i chuj.
No warzywa, nie, tak było powiedziane, tylko warzywa.
No, wa- tak było powiedziane.
Ma skora teraz!
Warzywa.
Tylko warzywa powiedzieli.
No to jest, nie jest warzywo, kurwa! Kotlet, kurwa, warzywny! To co to, kurwa, jest jak nie warzywo? No warzywo w postaci kotleta!
To już ćwiczysz gadanie krzykiem, czy co, kurwa?
U S A accident, widzowie.
M, Meksyk, Meksyk!
Czego ty się kłócisz? Za kreatywność dostajesz największą notę prawie i za sposób podania też.
No dobra, ale co to ma? Ale chłopie, ale każdy, kurwa, każdy składnik ja wymyśliłem i wsadziłem do środka, to jest
Tańczę cały czas, lecę jak samo.
Lód, kurwa! Pi***a se wsadź ten kurwa deser swój pierdolony.
Kolego, koszula Vistula.
A weź daj głowę pod tą dziurkę.
Nie.
No daj, bo muszę na środku nawiercić. Wiercę na środku dykty.
Dobra. O kurwa mać. Ej, wy jesteście roz... Rozpier... Jak ty się wylałeś na mnie! Jak ty się kurwa wylałeś, to przysięgam! Jak się wyszczałeś, to cię rozpieram mnie! Jak ty się wylałeś, to przysięgam! Ej, ro, ej, no. Jak ty się wyszczałeś, no kurwa! No nie rób, kurwa, jestem cały mokry!
Jak ty się na mnie wylałeś!
No jest bezpieczeństwo.
Wow, ale wygrana tutaj się szykuje, pokaż. Ile to jest?
Około dziesięć tysięcy.
Nie no, trochę jest, ale damy to w safety baga, żeby się to nie ten, nie zniszczyło.
Ta, nie popsuł.
Zobaczmy, jakie safe'y zostały.
Debilu, kurwa, mam operację oczu, kurwa, idioto jeba.
Zapomniałem, przepraszam, przysięgam, zapomniałem.
Co za kurwa debil!
Ej,
Zajebał bombę, zaraz mi się kurwa przed oczami przewróciło.
Ej, zapomniałem w chuj.